Zima była już za pasem. Dla Muminka oznaczało to bardzo przykre chwile.
Włóczykiju, nie odchodź!
No właśnie, zbliżał się czas rozstania, bo Włóczykij, jak co roku o tej porze, zbierał się do swej wędrówki na południe.
Dzień dobry, tatusiu. Może ci w czymś pomóc?
Nie trzeba, idź się lepiej pobawić.
Nie.
To podejdź bliżej do ogniska, ranki są już bardzo chłodne.
Mhm, zima już blisko. Ale miło tak grzać się przy ogniu, prawda?
Tak, owszem.
Powiedz mi, tatusiu, czy my znowu musimy całą zimę przespać?
Ech, oczywiście, muminki zawsze zapadają w zimowy sen.
A gdyby Włóczykij zgodził się, żebym poszedł z nim na południe, mógłbym w tym roku wyjątkowo nie kłaść się. Proszę, tato, pozwól mi.
Widzisz, Muminku, wydaje mi się, że on wolałby pójść sam.
Wiem, tato, ale gdybym go jednak namówił.
Włóczykij należy do osób, które nie znoszą, kiedy się je do czegoś zmusza.
Dlaczego?
Bo Włóczykij jest typem samotnika. A ta jego zimowa wędrówka to jedyny czas, kiedy może być zupełnie sam.
Nawet mówił mi o tym, ale myślałem...
Bądź pewien, synu, że Włóczykij bardzo cię lubi. To przecież dlatego przez większą część roku mieszka w Dolinie Muminków. Lecz natury nie da się oszukać, a Włóczykij ma duszę wędrowca. I wydaje mi się, że taka samotna zima jest mu potrzebna, żeby, no jakby tu powiedzieć, żeby odpocząć od nas. Musiałeś chyba zauważyć, Muminku, że on nie jest stworzeniem rodzinnym. Na pewno byłoby mu przykro ci odmówić. Nie zmuszaj go do tego.
O, co się dzieje z tymi rybami? Już od kilku dni nie mogę nic złowić.
Może jest dla nich za zimno.
Może...
Kiedy wyruszasz?
Co?
Niedługo ruszasz na południe, prawda?
No tak.
Mógłbym cię o coś poprosić?
O co?
Daj mi znać, jak tylko się zdecydujesz.
Czemu?
Muszę mieć czas, żeby oswoić się z tą myślą. Kiedy tak nagle odchodzisz, robi mi się smutno.
Ach, mnie też ciężko jest się rozstawać, dlatego postanowiłem odejść, nic nikomu nie mówiąc.
Domyślałem się, że chcesz tak zrobić, ale mnie byłoby jeszcze gorzej, gdybym nie mógł się z tobą pożegnać i życzyć ci dobrej drogi. Powiesz, Włóczykiju.
Nie sądziłem, że to dla ciebie takie ważne, a może wolałbyś, żebym wyruszył, jak zapadniesz w zimowy sen?
Mógłbyś? To by było wspaniale! Zupełnie tak, jakbyśmy się wcale nie rozstawali.
Hmm, no tak, masz rację, bo przecież wrócę do doliny, zanim się obudzisz.
Super! Jesteś nadzwyczajny, Włóczykiju!
Ej, Muminku!
Cześć, Ryjku!
Muminku, chodź ze mną na chwilę. Coś dziwnego zawisło na drzewie.
A jak to wygląda?
Nie wiem, jak ci to opisać. Wisi na drzewie bardzo wysoko i, i, i nie widać dokładnie. Proszę cię, chodź.
No dobrze, pójdę.
Nie spadnij, Muminku.
Pamiętajcie, że to ja znalazłam.
A, to zwyczajny latawiec.
Co takiego?
Latawiec taki, co lata w powietrzu.
Przecież on nie ma skrzydeł.
Trzyma się go na sznurku i puszcza pod wiatr.
Ostrożnie, Muminku!
Jeszcze tylko kawałek.
Udało się!
Jaki on zręczny!
Zrzucę go wam, dobrze?
Ja złapię!
Yy, to ma być ten latawiec?
Zdaje się, że jest połamany.
No to go sobie naprawimy i będziemy puszczać.
Nie jest nasz. Pewnie komuś zerwał się sznurek i wiatr przygnał latawiec aż tutaj. Ciekawe, do kogo należał.
A co to za różnica? Trzeba go naprawić.
No właśnie.
Według mnie nic już z niego nie będzie.
Dlaczego? Myślę, że można spróbować.
Więc tak wygląda latawiec?
Mhm.
Uda ci się go naprawić?
Chyba tak.
Jakiś nietypowy ten latawiec. Pewnie przyleciał z bardzo daleka.
Umiałbyś go naprawić, Migotku?
Jasna sprawa.
No to zabieramy się do roboty. Chętnie ci pomogę.
Poradzę sobie bez twojej pomocy. Ty, Muminku, raczej postaraj się gdzieś skombinować długą, mocną, ale niezbyt grubą linkę.
Został mi akurat kawałek sznura do bielizny.
Świetnie. Wobec tego wszyscy na stanowiska.
O, kochanie, ależ jestem podekscytowany. Od lat nie puszczałem latawca.
Mam nadzieję, że sznurek nie będzie za krótki.
Migotku, czy tu dobrze?
Znakomicie. Kto pierwszy puszcza?
To może ja.
Dobrze. Ty, Muminku, podnieś latawiec do góry.
Tak?
Aha. Uwaga, Ryjku, przygotuj się.
Trzymaj, Muminku. Napnę jeszcze trochę linkę. Możesz puszczać! I co teraz?
Biegnij, nie popuszczając sznurka. Możesz go zacząć puszczać dopiero, gdy latawiec uniesie się wysoko w górę.
Zrozumiałem. Muminku, podnieś latawiec!
Dobrze. Już!
Uwaga, biegnę! Możesz puszczać!
O nie, co on wyprawia?
Ryjku, zatrzymaj się, połamiesz latawiec!
Słuchajcie, ten latawiec ma chyba jakąś wadę.
To nie wina konstrukcji. Sądzę po prostu, że wiatr jest za słaby.
E, chyba masz rację, Migotku. Szkoda, że dopiero dzisiaj znaleźliśmy latawiec, bo wczoraj tak pięknie wiało.
Podarł się?
Nie.
Wydaje mi się, że tam w górze zerwał się wiatr.
Ale ekstra!
Daj mi trochę potrzymać.
Proszę.
O rety, ale się wydaje ciężki. Mogę już rozwijać sznurek?
Tak, tylko powoli.
Dobrze.
Ja to zrobię lepiej, ty masz dwie lewe łapy.
Mi, nie dasz rady.
Słucham?
Nie obrażaj się, Mi, jesteś za lekka.
Ale za to bardzo silna.
Nie, nie, wykluczone. Latawiec porwałby cię w górę.
Ryjku,
Słucham.
dałbyś na chwilę potrzymać latawiec?
Co?
Och, pozwól mu, Ryjku.
Nie, tylko mocno trzymaj.
<laughs> Opuszczałem latawce, kiedy jeszcze ciebie nie było na świecie. O, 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 na mój ogon!
Zwijaj linkę, tato Muminka, szybko!
A? Tak, tak, oczywiście.
Ojej, połamiesz się!
Zaraz padnie na ziemię!
Pośpiesz się, tato Muminka!
Czemu tak milczycie? To nie moja wina.
Oczywiście, że nie. Nic nie można było zrobić. Wiatr w górze jest tak silny, że musimy obniżyć punkt ciężkości.
Tatusiu! Latawcowi nic się nie stało!
Hmm, chętnie bym sobie pofruwała.
W porządku.
To dodatkowe zabezpieczenie, żeby latawiec się nie obracał, tak?
Tak, zgadza się.
Hmm, co chcesz?
Wiesz, Ryjku, ja polecę na tym latawcu.
Zwariowałaś?
No, latawiec gotowy.
Jeśli mocno się go uchwycę i nie będę się wiercić, może jakoś uniesie mnie w górę?
Może i tak, ale ja bym na twoim miejscu nie ryzykował. Chyba widziałaś, jak czasami szybko spada.
Migotek mówił, że teraz już na pewno nie spadnie.
Mm, tak mówił.
Już się zdecydowałam. Zrobię to, ale tak, żeby nikt nie widział, bo mogliby mi przeszkodzić.
Nie, mała mi, proszę cię.
A? Tylko pamiętaj, nie wygadaj się. Zabieram się przy pierwszej próbie.
O czym wy tak szepczecie?
O niczym ważnym. Przekonywałam tylko Ryjka, że tym razem latawiec nie spadnie.
Na pewno nie, Migotek go poprawił.
I co z tego? Nie ma żadnych gwarancji.
Ryjku, ty będziesz trzymał sznurek, prawda?
Mm.
Muminku, chcesz spróbować jeszcze raz?
Tak, teraz puszczę go na całą długość linki. Chodź tu, Mi, potrzymasz mi latawiec.
No pewnie!
Nie.
Ty też, Ryjku, będziesz potrzebny.
No widzisz, dobrze się składa.
Mi. A jeśli coś ci się stanie?
Ja jestem niezniszczalna.
Nie byłbym tego taki pewny.
No to zamknij oczy i nie patrz.
Mm.
Ryjku, kiedy krzyknę, puścisz latawiec!
Dobrze.
Puszczaj!
Hej, tam w dole!
Odwinąłem już całą linkę.
Wspaniały lot.
Tam w górze musi nieźle wiać.
Ale wysoko poleciał, no nie?
Tak, bardzo.
O, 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 o trochę tu huśta.
Co to? Nie wydaje wam się, że tam w górze dzieje się coś dziwnego?
O!
Nic nie widzę. Za daleko, Migotko.
Coś siedzi na latawcu.
Och nie, nawet nie mówcie, może to jest jakiś ptak.
Teraz latawiec się obrócił i jestem pewna, że to nie ptak.
Może gałązka?
Niemożliwe.
Ryjku, stamtąd powinno być lepiej widać.
Nie, ja wcale nic nie widzę. Mam zamknięte oczy.
Nie chcę was martwić, ale tam jest mała Mi.
Rzeczywiście od dłuższego czasu jej nie widziałam.
Ale jak ona tam wlazła?
Ja nic nie wiem. Słowo daję, nic nie widziałem.
Ryjku, nie kręć!
<laughs> Uparła się, że chce polatać, a jak ona się uprze, to już wcale...
Trzeba było nam powiedzieć!
Muminku, zacznij zwijać linkę, tylko powoli.
Dobrze!
Ostrożnie, Muminku, za bardzo szarpiesz. Przy takim silnym wietrze łatwo jest zerwać linkę.
Nie sądzę. To sznur jeszcze z zapasów dziadka.
Martwię się, czy węzeł wytrzyma.
Jaki węzeł, Migotku?
Między linką, którą trzymamy, a tym kawałkiem sznurka, który już wcześniej był przy latawcu.
Ach tak.
Starałem się wiązać mocno, ale zawsze to supeł.
Mi, trzymaj się mocno!
Skończyły się żarty. Wiatr jest coraz silniejszy.
O, dobrze, że ten sznurek jest taki postrzępiony, może się jakoś wdrapie. O, o.
Mi, przestań się popisywać!
A co, zazdrościsz?
Na szczęście jest już prawie na ziemi.
O!
Węzeł nie wytrzymał.
Szybko, biegnijmy!
Chodź, Ryjku!
Co z tobą? Weź się w garść.
Ech, spróbuję.
Wiatr znosi ją w kierunku gór samotnych.
Mamo Muminka!
Och, nie traćmy nadziei. Mała Mi jest w czepku urodzona.
Ciekawe, czy długo będę tak jeszcze leciała. Rety! Już góry samotne będę miała daleko do domu.
Mi! Mi!
Przelatuje teraz nad lasem czarownic.
Dobrze by było, gdyby zaczepiła się o jakieś drzewo.
A?
Nie widzę Mi, chyba ją zgubiliśmy.
Jestem pewny, Ryjku, że leciała właśnie w tę stronę.
Mm. O!
O, co się stało, Ryjku?
Może niepotrzebnie biegniemy. A jeśli już gdzieś spadła i leży nieprzytomna?
A, hmm. Przestań ciągle krakać. Nie widzisz, że właśnie przelatuje? Co to?
O co chodzi?
Przed chwilą coś tam widziałem.
Małą Mi.
Chyba nie. Tak, to wyglądało raczej jak czarnoksiężnik na panterze.
Naprawdę?
Tato Muminka, widziałeś?
Znaleźliście małą Mi?
Nie, czarnoksiężnika.
Więc to był on.
Co was obchodzi jakiś czarnoksiężnik? Zapomnieliście, że szukamy małej Mi?
No, dlaczego nie lądujesz? O! O! Puszczaj moje włosy! Słyszysz? Puszczaj!
Gdzie ona może być? Takie łażenie nie ma sensu. Kręcimy się tylko w kółko.
Muminku!
Znalazłeś ją? Mi.
Nie smuć się tak, Migotko.
Ale...
Zobaczysz, że tatuś Muminka na pewno znajdzie małą Mi. O!
Mama Muminka, migotko!
Mi!
Byłam pewna, że nic ci się nie stanie.
Mama Muminka wiedziała, że niesforne małe Mi zawsze jak koty spadają na cztery łapy i czasem tylko jakiś czarnoksiężnik wytarga je za włosy.
Mm. I co, uda się zdjąć ten latawiec?
Mhm. Ostrożnie, Muminku!
Trzymaj się, synu!
Tatusiu, ratuj mnie!
W końcu i Muminka udało się jakoś wyciągnąć z opresji, ale był tą przygodą tak wystraszony, że nawet mała Mi musiała go uspokajać.